Siemaneczko, z tej strony Prommekk, a w dniu dzisiejszym chcę wam przedstawić pierwszy odcinek z serii podsumowania miesiąca. Witam was w niedzielę czwartego sierpnia. No i w zasadzie zapraszam do oglądania tego bardzo podsumowującego odcinka mojej działalności w lipcu na YouTubie. Moi drodzy, będę cały film rozdzielał na rozdziały. Każdy rozdział będzie wcześniej zapowiadany przez albo przedmowę, albo tekst, który będzie pisany na czarnym tle. Tak więc, moi drodzy, rozdział pierwszy. Wyświetlenia. W ciągu całego miesiąca lipca moje filmy zostały obejrzane tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem razy, co jest dla mnie wynikiem oszałamiającym, ponieważ w zasadzie tysiąc pięćset z nich jest z materiałów długometrażowych, przepraszam, pełnometrażowych, co oznacza mniej więcej to, że nie są one shortsami. Tylko jeden materiał był shortsem. Moje filmy zyskały bardzo, ale to bardzo dużo na tej właśnie płaszczyźnie i właśnie dzięki temu jestem wam bardzo wdzięczny za to, że jesteście ze mną, ponieważ ilość wyświetleń tylko przedstawia to, ile tak naprawdę jest was ze mną. Najwięcej wyświetleń, a raczej filmem, który zdobył największą popularność w kategorii w zasadzie wyświetlenia, w miesiącu lipiec, oczywiście jest to shorts, ale mówimy o filmie film Minecraft na krawędzi Generator bloków. Jest to trzeci film z tej serii. Zyskał on zawrotne, jak na mój kanał, trzysta osiemdziesiąt dwa wyświetlenia. Nie mówimy o shortsach, ponieważ shorts był jeden, zyskał czterysta pięćdziesiąt osiem wyświetleń. Także jest to nawet bardzo, bardzo, bardzo potężna liczba. Ale mówimy tutaj o filmach, tak jak powiedziałem przed chwilą, trzysta osiemdziesiąt dwa wyświetlenia. I to był, moi drodzy, najlepszy film, który został wrzucony na kanał w lipcu. A jaki film był najgorszy? Najgorszym filmem był film Detronizacja mordercy i był to drugi z serii Murder Mystery na tym kanale. Zdobył on tylko i wyłącznie czternaście wyświetleń, co jak na to, że w tamtym czasie miałem jedenaście subskrybentów, to dalej myślę, że daję sobie na spokojnie, tworzę z tego jak najbardziej dobry wynik, ponieważ oznacza to stuprocentowe zaangażowanie moich subskrybentów. Moi drodzy, dziękuję wam. Dziękuję każdej osobie, która obejrzała, zmarnowała swój czas i obejrzała jeden mój odcinek. Jakikolwiek. Naprawdę, nawet nie wiecie, jak bardzo to dla mnie znaczyło, że ogląda mnie nawet dwadzieścia pięć osób. Nawet dwadzieścia pięć, bo to jest aż dwadzieścia pięć osób. Jestem bardzo, ale to bardzo wdzięczny za fakt tego, że oglądacie mnie. Moi drodzy, naprawdę nie zmieniajcie się. Jesteście superowi i wam bardzo za to dziękuję. Drugą kategorią Oczywiście weźmiemy czas oglądania. Jeszcze w poprzednim, w poprzedniej kategorii nie powiedziałem. czterysta trzydzieści trzy wyświetlenia miał naj-, najpopularniejszy dzień, to był czwartek jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czas oglądania w godzinach wyniósł szesnaście godzin i siedem dziesiątych, czyli w zasadzie szesnaście i siedem dziesiątych godzin. szesnaście, szesnaście i siedem dziesiątych godzin. Moi drodzy, to jest naprawdę wielki wynik. I szczerze, jak wyobrażam sobie, że, szesnaście, że przez szesnaście, no można to zaokrąglić, że przez prawie siedemnaście godzin ludzie oglądali moje filmy łącznie, to ja jestem osobiście w szoku, bo szesnaście, szes-, prawie siedemnaście godzin, no to jest naprawdę dla mnie bardzo szokujące. I najwięcej oczywiście godzin oglądali generator bloków, to wiadomo, ale to każdy wie, o co chodzi. I najwięcej godzin było w piątek, dziewiętnastego lipca, bo aż prawie trzy godziny dwa przecinek dziewięć. Top, top dwa był czwartek, dwudziestego piątego lipca było dwa przecinek siedem. A na ostatnim miejscu, no w zasadzie nie można tego powiedzieć, jeżeli chodzi o, pro-, o fi-, wtedy, kiedy został wrzucony film i był najgorszy wynik, to jest to, moi drodzy, jedna dziesiąta godziny, która została jakby wyoglądana dwunastego lipca, kiedy powstał film Bedwars, ale nie mogę się poruszać niczym innym niż wełną. Moi drodzy, rozdział trzeci. Subskrybenci. Tutaj jestem najbardziej ze wszystkich statystyk zadowolony, ponieważ z przyjemnością muszę stwierdzić, iż w miesiącu lipiec do bacznych obserwatorów mojego kanału dołączyły aż szesnaście osób. Jest to dla mnie naprawdę bardzo, ale to bardzo duża liczba. Szczególnie, że to jest dopiero początek kanału i mój kanał się dopiero rozwija. To jest dla mnie bardzo właśnie bardzo istotne. Moi drodzy, już mówiłem wam o tym, że półtorej tysiąca wyświetleń zrobiły same filmy. Ale czy wiecie, że łącznie zdobyłem sto, sto szesnaście tysięcy wyświetleń miniatur? Tak jest, moi drodzy, to jest wynik niesamowity, ponieważ dla mnie, szczególnie dla mnie, jest to po prostu oznaka tego, iż sto szesnaście tysięcy razy byłem pokazywany na różnorakich, czy to na samym po-, stronie YouTube'a, czy to na moim kanale, czy to w proponowanych filmach. No ale jest to coś takie naprawdę świetne uczucie, że aż sto szesnaście tysięcy razy byłem pokazywany w bardzo przeróżnych środowiskach, ale to było jednak sto szesnaście tysięcy razy. Jakby sto szesnaście tysięcy. Jest coś niesamowitego. Tymczasem na chwilę od... Najwięcej wyświetleń miniatur zdobyłem dwudziestego szóstego, dwudziestego piątego lipca, siedemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt osiem. Numer dwa, szesnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć, siedemnastego lipca. A najmniej w całym lipcu, kiedy wrzucałem materiał, było to sto trzynaście, dwunastego lipca.
Najwięcej procent było w proponowanych filmach, potem funkcję przeglądania strony kanału, wyszukiwarka YouTube oraz bezpośrednie lub nieznane. Wszystko w tym momencie jakby wyświetla wam się na ekranie, także możecie się w to przyjrzeć. To był morderca, wiedziałem o tym. Możecie się temu przyjrzeć. No i cóż. Można powiedzieć, że to by było na tyle z pierwszego rozdziału, czyli w zasadzie z tych podstawowych takich statystyk. Ale jest jeszcze rozdział, no można powiedzieć kolejny, czyli same treści. Same treści na moim kanale. A więc, moi drodzy, w ciągu całego miesiąca, jakim był lipiec, na moim kanale pojawiło się dziesięć odcinków. Z czego jeden odcinek był shortsem, dwa odcinki były z Bedwarsów, jeden odcinek był z Minecraft Murder Mystery oraz jeden odcinek był informacyjny, czyli w zasadzie również z Bedwarsów, czyli ogółem było trzy odcinki z Bedwarsów, jeden z Murder Mystery i jeden shorts. Także na moim kanale w tamtym miesiącu pojawiło się pięć odcinków z Minecraft Murder, z Minecraft na krawędzi. Tak jak wiecie, zresztą tak jak macie w tym momencie pokazane, na kanale do dziewiątego sierpnia będą produkowane odcinki Minecraft na krawędzi w formie daily. Od dziewiątego sierpnia wracamy tylko do jednego odcinka dziennie. Po prostu trzeba chwilę odpocząć. Same shortsy naprawdę są dla mnie bardzo motywujące, ponieważ zdobyły notabene jedną trzecią, dobra, przesadzam, jedną czwartą wszystkich wyświetleń, które zdobyłem w ciągu całego miesiąca. A z drugiej strony wszystkie filmy pełnometrażowe zdobyły łącznie więcej niż każdy pojedynczy shorts. Może dlatego, że shorts był jeden. Także, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego jakże interesującego podsumowania kanału. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Cześć, no i pa pa.